W Nestle wierzymy, że warunkiem uzyskania korzyści dla naszych akcjonariuszy, naszych udziałowców, a tym samym dla firmy Nestle jest takie prowadzenie działalności gospodarczej, by przynosić korzyść również naszym interesariuszom. Takie myślenie i takie podejście do biznesu nazywamy tworzeniem wspólnej wartości. Wyodrębniliśmy trzy zagadnienia, które, na które uważamy mamy największy wpływ. Pierwszym z nich jest żywienie czy odżywianie, drugim woda, a trzecim rozwój obszarów wiejskich.
Realizując strategię firmy Nestle, czyli bycia ekspertem w zdrowiu, odżywianiu i dobrym samopoczuciu, podejmujemy również wiele akcji dla naszych pracowników. Jedną z nich są szkolenia żywieniowe. Są nimi objęci wszyscy pracownicy firmy Nestle, od prezesa po pracownika linii technologicznej. Podczas warsztatów żywieniowych pracownicy uzyskują podstawową wiedzę na temat zdrowego, racjonalnego odżywiania, a również zachęcamy ich do zmiany nawyków żywieniowych. Kolejnym projektem, który zorganizowaliśmy dla naszych pracowników, jest akcja Jabłko w środę. Tego dnia do naszej firmy przyjeżdżają jabłka i każdy pracownik może się nim poczęstować. To jest pierwszy krok do zmiany nawyków żywieniowych na dobre. W naszych laboratoriach, fabrykach staramy się poprawiać jakość i receptury naszych produktów. Chcemy dostarczać konsumentom to, czego w ich diecie jest za mało. Chcemy, aby nasze produkty, oprócz tego, że były smaczne, były również zdrowe.
Istotnym elementem strategii Nestle jest edukacja żywieniowa konsumentów. Staramy się to robić na trzy sposoby. Jednym z nich jest akcja Jedz smacznie i zdrowo, którą realizujemy z naszymi partnerami handlowymi. Nasi konsumenci mają okazję spotkać się z dietetykami w centrach handlowych i dzięki ich pomocy ułożyć spersonalizowane menu na siedem dni, które uwzględnia ich potrzeby żywieniowe, a także wiek, płeć czy aktywność fizyczną. W ramach akcji rozdajemy również poradniki dotyczące zdrowego odżywiania i dzięki ich pomocy uczymy konsumentów, jak odżywiać się smacznie, zdrowo, nie rezygnując z ich ulubionych produktów. Na każdym opakowaniu produktu Nestle zamieszczamy kompas żywieniowy i w ramach tego kompasu umieszczamy informacje o wartości odżywczej produktu, ale także istotne wskazówki na temat tego, jaką rolę pełni ten produkt w naszej diecie. Kolejnym sposobem dotarcia do naszych konsumentów z edukacją żywieniową jest nasza strona internetowa w w w kropka nestle kropka p l ukośnik wellness. I za jej pomocą staramy się zainteresować tematem zbilansowanej diety, zdrowego odżywiania naszych konsumentów.
Dla firmy Nestle ekologia jest bardzo ważna i dlatego podejmujemy wiele działań zmierzających do ochrony środowiska. Są to między innymi dbałość o zarządzanie zasobami wodnymi, zmniejszenie zużycia energii i odpadów, segregacja odpadów u źródła ich powstania, jak również edukacja pracowników z zakresu wpływu ich zachowań i pracy na środowisko naturalne. Działania te prowadzimy w oparciu o normę I S O czternaście tysięcy jeden, która jest normą opisującą zasady dbałości o środowisko naturalne. Certyfikat z ekozarządzania, który otrzymała firma Nestle, jest potwierdzeniem stosowania tych wysokich standardów ochrony środowiska. Bardzo cieszymy się, że jesteśmy w gronie firm, które coraz większą uwagę zwracają na to, czym jest odpowiedzialny biznes. Cieszymy się również, że to grono coraz bardziej się powiększa.